Siano, siano, siano i woda. Oj, siano, siano, siano i woda. Gdzie się podziała, podziała, gdzie się podziała moja uroda?
Chciałam jeszcze zaznaczyć, że wszystkie regiony, dzieci, które prezentują te regiony, ubrane są w stroje z tych regionów.
Idzie deszcz, idzie deszcz, idzie sikawica. Idzie deszcz, idzie deszcz, idzie sikawica. Uleje usiece, uleje usiece, uleje usiece Janickowe lica. Nie lej deszczu, nie lej, bo cię tu nie trzeba. Nie lej deszczu, nie lej, bo cię tu nie trzeba. Omiń góry, lasy, omiń lasy, góry, omiń góry, lasy, zawróć się do nieba.
Kto chce, kto chce warkoczyk pogłaskać, warkoczyk pogłaskać, musi, musi karakami trzaskać, musi, musi karakami trzaskać. A jak nie masz karaka witego, karaka witego, nie przystępuj do warkocza mego, nie przystępuj do warkocza mego.
Kto chce, kto chce warkoczy pogłaskać, warkoczy pogłaskać, musi, musi tarakami trzaskać, musi, musi tarakami trzaskać, musi, musi tarakami trzaskać, musi, musi tarakami trzaskać.
Aśka się pyta, czy to co? Nie. Asia to musi Że ładne zdjęcia
Przygotujcie mi maślanki, bo jadą dziś do Kalonki.
Bliżej, bliżej.
Dopiyro tu przyszła, dopiyro stanęła, pytają się ludzie, czyja ja dziewczyna. To i hola, to i hola, hola, la, to i hola, to i hola, la. To i hola, to i hola, hola, la, to i hola, to i hola, la. A ja im powiadam, że ja Jasiulowa, dziwują się ludzie, że mnie ładnie chowa. To i hola, to i hola, hola, la, to i hola, to i hola, la. To i hola, to i hola, hola, la, to i hola, to i hola, la. Dudni woda, dudni, po kamieniach leje, ożeń, matko, syna, bo ci oszaleje. To i hola, to i hola, hola, la, to i hola, to i hola, la. To i hola, to i hola, hola, la, to i hola, to i hola, la.
Do przyrodu przyszła, do przyrodu stanęła, pytają się ludzie, czyja ja dziewczyna. To i hola, to i hola, hola la, to i hola, to i hola la.
Jagoda!
Nie stresuj się, dziewczyny.
Jagoda!
Poczkaj, poczkaj, powiem mamie, powiem mamie, powiem mamie, żeś fartuszek podarł na mnie. Poczkaj, poczkaj, powiem mamie, powiem mamie, powiem mamie, żeś fartuszek podarł na mnie, podarł na mnie, hej.
Nie bój się, serduszko, nie uciekaj, moja duszko, nie bój się, serduszko, nie uciekaj mi. Nie bój się, serduszko, nie uciekaj, moja duszko, nie bój się, serduszko, nie uciekaj mi.
Poczkaj, poczkaj, powiem mamie, powiem mamie, powiem mamie, żeś mój placek zjadł, baranie, zjadł, baranie, hej. Poczkaj, poczkaj, powiem mamie, powiem mamie, powiem mamie, żeś mój placek zjadł, baranie, zjadł, baranie, hej.
Nie bój się, serduszko, nie uciekaj, moja duszko, nie bój się, Serduszko, nie uciekaj mi. Nie bój się, serduszko, nie uciekaj, moja duszko. Nie bój się, serduszko, nie uciekaj mi.
Mamie tego nie powiadaj, nie powiadaj, nie powiadaj, tylko tutaj przy mnie siadaj, przy mnie siadaj, hej. Mamie tego nie powiadaj, nie powiadaj, nie powiadaj, tylko tutaj przy mnie siadaj, przy mnie siadaj, hej.
Nie bój się, serduszko, nie uciekaj, moja duszko. Nie bój się, serduszko, nie uciekaj mi. Nie bój się, serduszko, nie uciekaj, moja duszko. Nie bój się, serduszko, nie uciekaj mi.
Basia, uśmiech. To daj mi Basia, bo jak
Sowa na gaju siada i słucha, kto z kim gada. Tu dzień, dzień, tu noc, noc, tu bida, tu hoc, hoc i słucha, kto z kim gada. Było tam dwoje ludzi, oboje byli młodzi. Tu dzień, dzień, tu noc, noc, tu bida, tu hoc, hoc, oboje byli młodzi.
I tak sobie radzili, że dziecię będą mieli. Tu dzień, dzień, tu noc, noc, tu bida, tu hoc, hoc, że dziecię będą mieli. Sowa na gaju siada i słucha, kto z kim gada. Tu dzień, dzień, tu noc, noc, tu bida, tu hoc, hoc i słucha, kto z kim gada.
Kochani, a teraz niespodzianka. Przyjechał do nas gość specjalny z Bychawy na Lubelszczyźnie, z którym chciałabym przeprowadzić krótki wywiad i poprosić o zaśpiewanie piosenki z tego regionu. To pani Pelagia Beka. Pani Pelagio, przyjechała pani taki szmat drogi do nas tutaj, do Pilawy. Czy pani często jeździ?
O tak ono.
A jak się pani dzisiaj czuje tutaj u nas?
O tak o.
A co nam pani zaśpiewa?
A taką melodyjkę o kozie.
Poproszę.
Ej! Stworzonô je kòza, żebë gruski trząsła. Koza nie chce grusków trząsać, gruski nie chcą spôdac. Stworzony je pies, żebë kòzã kąsôł, a pies nie chce kòzë kąsać, kòza nie chce grusków trząsać, gruski nie spôdają. A pò to je kij, żebë piesa wôlił. A kij nie chce piesa wôlić, a pies nie chce kòzë kąsać, kòza nie chce grusków trząsać, gruski nie spadają. A pò to je ògień, żebë kij òpôlił. Ògień nie chce kija pôlić, a Kij nie chce piesa walić, a pies nie chce kózy kąsać, koza nie chce grusków cąsać, gruski nie spadają. Stworzonô je woda, żebë ògień zalôć. Woda nie chce ògnia zalôć, ògień nie chce kija pôlić, a kij nie chce piesa walić, a pies nie chce kózy kąsać, kòza nie chce grusków cąsać, gruski nie spadają. Stworzony je wół, żebë wodã wëpił. A wół mùszôł wodã wëpić, woda mùszała ògień zalôć, ògień mùszôł kij pôlić, a kij mùszôł piesa walić, a pies mùszôł kòzë kąsać, a kòza mùszała grusków cąsać, gruski pospadały. A jô zadrę se fartusek i nazbiéróm w sadzie grusek. Dziękuję.
A tablica?
To je krótczi, to je dłudżi, to kaszëbskô stolëca. To są basë, to są skrzëpczi, to òznaczô Kaszëbã. Òznaczô Kaszëbã, basë, skrzëpczi, krótczi, dłudżi, to kaszëbskô stolëca. To je ridel, to je tecz, to są Widłë gnojné. Chòjnë, widłë gnojné, ridel, tôcz, òznaczo Kaszëba, basë, skrzippczi, krótczé, dłudżé, to kaszëbskô stolëca. To je prosti, to je krzëwi, to je tëlny kòłowòzny. Tëlny kòłowòzny, prosti, krzëwi, chòjnë, widłë gnojné, ridel, tôcz, òznaczo Kaszëba, basë, skrzippczi, krótczé, dłudżé, to kaszëbskô stolëca. To są chùczi, to są ptôczi, to są prëszczi, półtoreczi. Pôk, pôk, półtorék, tëlny kòłowòzny, prosti, krzëwi, chòjnë, widłë gnojné, ridel, tôcz, òznaczo Kaszëba, basë, skrzippczi, krótczé, dłudżé, to kaszëbskô stolëca. To je klëka, to je wół, to je całi, a to pół. Klëka, wół, całi, pół, hôk, ptôk, półtorék, chòjnë, kòłowòzny, prosti, krzëwi, chòjnë, widłë gnojné, ridel, tôcz, òznaczo Kaszëba, basë, skrzippczi, krótczé, dłudżé, to kaszëbskô stolëca. To je małé, to je wiôldżé, to są instrumenta wszelczé.
Wele, wele wetka ù starëszczi. Wele, wele wetka miska pëszczi. Wele, wele wetka u starëszczi. Wele, wele wetka, jo, jo, joj. Wele, wele wetka u starëszczi. Wele, wele wetka
Wele, wele, wetka, tato przyniósł.
Wele, wele, wetka, pólnik z tego.
Wele, wele, wetka, smakowało.
Wele, wele, wetka, joj, joj, joj.
Oj, oj, oj. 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 Wele, wele, wetka, gdzieś ty była?
Wele, wele, wetka, u stareszki.
Wele, wele, wetka, coś dostała.
Wele, wele, wetka, miska peszki.
Wele, wele, wetka, gdzieś ty była?
Wele, wele, wetka, u stareszki.
Wele, wele, wetka, coś dostała.
Wele, wele, wetka, joj, joj, joj.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Everybody, oj, oj, oj. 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 Oj, oj, oj.
I szanowni Państwo, wielkie, wielkie brawa! Przedstawiciele z sołectwa Kalonka. Moi drodzy, aż mi się, oj, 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 mi się w głowie zakołowało od różnorodności, jaką tu mieliśmy na scenie. Motywy z całej Polski. Bardzo serdecznie dziękujemy, jesteście kochani. I te gwiazdeczki wasze, kształćcie je, żeby ponownie występowały na naszej scenie. Bardzo serdecznie dziękujemy. Tak, tutaj kolega wspomaga. Dziękujemy. Super.